Szanowni Państwo, koncerty festiwalowe, zapowiedzi koncertów festiwalowych to zawsze domena Mateusza. Dzisiaj zrobiliśmy wyjątek chyba w czasie tych 24 edycji. To jest drugi wyjątek. Kiedyś miałem przyjemność zapowiadać Orkiestrę Klezmerską Teatru Sejneńskiego. A dzisiaj nasi goście. Jest rok 1986. My starsi pamiętamy go przede wszystkim z katastrofy w Czarnobylu. Ale to było bardzo gorące lato i właśnie tego lata Krzysztof Popek i Krzysztof Zawadzki założyli formację Young Power, która jak burza przeszła przez polskie festiwale. To był zresztą znakomity czas dla muzyki i rockowej, i free jazzowej. Najlepsze Jarociny, najlepsze Brodnice, najlepsze reggae nad Wartą. W 1986 roku weszli do studia i nagrali kultową pierwszą płytę Young Power, której okładka tak naprawdę oddaje klimat tamtego czasu. Potem były jeszcze dwie płyty i rok 90. W tym roku zahibernowali się na wiele, wiele lat. Każdy zajął się swoimi projektami solowymi. Po kilkunastu latach, kilkudziesięciu tak naprawdę latach, kilka miesięcy temu na zaproszenie teatru imienia Witkacego w Zakopanem reaktywowali się, nagrali piękną koncertową płytę Freedom. Tak zastanawialiśmy się, co na ten jubileuszowy, specjalny koncert dla Was przygotować i była tylko jedna odpowiedź. Young Power New Edition właśnie z płytą Freedom, wolność. Kolor zielony, który jest nade mną i za mną, to oczywiście kolor nadziei. Czekaliśmy <clears throat> wiele, wiele lat na to, żeby znowu być krajem normalnym i myślę, że ta muzyka, to malarstwo muzyczne, które dzisiaj zobaczymy, przypadnie Wam do gustu. Panie i panowie, Young Power New Edition. Przywitajmy gorąco.